Dziś ze mną w studio ksiądz Dariusz Krokocki. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, witam panią redaktor, witam słuchaczy.
Proszę księdza, chciałabym, abyśmy wspólnie przenieśli się do roku 1999, a dokładnie w dzień 14 czerwca. Myślę, że najważniejszy dzień w dziejach diecezji łowickiej, wizyta Ojca Świętego Jana Pawła II w Łowiczu, w młodej diecezji. Wielkie święto dla wszystkich wiernych, wielkie święto Kościoła Łowickiego. Ksiądz Dariusz Krokocki uczestniczył w przygotowaniach do przyjęcia, myślę, no chyba najważniejszego gościa dla nas wszystkich.
Też tak myślę. Młody kapłan wtedy, bo mający 6 lat kapłaństwa, został zaangażowany w dosyć poważne sprawy i rzeczy związane z wizytą, a ten 14 czerwca rzeczywiście był takim zwieńczeniem tego wszystkiego, ponieważ prace nad przyjęciem tego gościa, zabezpieczeniem tej wizyty, także dla tych, którzy przebywali do Łowicza, dla pielgrzymów, to było ponad prawie rok pracy związanej z różnego rodzaju okolicznościami, które miały właśnie to sprawić, że ta wizyta miała być bezpieczna, tak?
Dla wszystkich, którzy tu przyjechali, tak?
Tak, dokładnie, przede wszystkim dla gości z Watykanu i papieża, ale także i dla osób, które przyjeżdżały na to spotkanie nie tylko z naszego kraju, ale także z innych krajów, no i przede wszystkim dla wiernych, tak, którzy przybywali na plac, aby spotkać się z Ojcem Świętym, modlić się z Nim, tak, ale żeby to właśnie było w sposób bezpieczny.
Mhm. Czyli dobrze rozumiem, zajmował się ksiądz kwestiami bezpieczeństwa, tak najogólniej mówiąc.
Tak, byłem jednym z kapłanów, którzy zostali oddelegowani przez ówczesnego biskupa, księdza biskupa Alojzego Orszulika, do współpracy ze służbami.
Mhm. Mhm.
Powiem szczerze, że wtedy jako młody chłopak to dla mnie było naprawdę takie przeżycie, bo no, wiadomo, niedawno okres przejściowy, nowa sytuacja polityczna w Polsce, służby też się pozmieniały, więc tutaj mieliśmy naprawdę, no, ja miałem duże doświadczenie, ale także i no, taki dreszczyk chodził po plecach, kiedy przyszło mi współpracować nie tylko z policją, tak, bo tutaj Komenda Wojewódzka Policji w Łodzi przejęła całe to koordynowanie prac nad wizytą Ojca Świętego od strony właśnie tych zabezpieczeń różnych, ale także Centralne Biuro, wtedy to chyba był UOP, już nawet nie, nie pamiętam, Urząd Ochrony Państwa, tak, i tutaj oni też przede wszystkim od strony tej obecności VIP-ów na tej uroczystości zajmowali się różnego rodzaju zabezpieczeniami.
Mhm. I tak teraz się właśnie zastanawiam, jakie to musiało być uczucie. Młody kapłan, tutaj takie odpowiedzialne zadanie, no wyróżnienie też, ale właśnie ta odpowiedzialność, no bezpieczeństwo i dostojników, gości, którzy tu przyjechali, no ale właśnie też pielgrzymi, którzy no przybyli tutaj, aby przeżyć przeżyć, żeby to był dla nich wyjątkowy, wyjątkowy czas spędzony właśnie z Ojcem Świętym. Jaka to musiała być też odpowiedzialność?
To znaczy była to dużego rodzaju presja i także jakiś tam stres, ale my się właśnie w tym długim czasie wszystkiego uczyliśmy, tak? Bo wiadomo, dokładnie, bo no, my nie mieliśmy żadnego doświadczenia, tak?
Rok czasu, tak? Rok. Mhm.
Nie uczestniczyliśmy w innych pielgrzymkach od tej strony. Ja uczestniczyłem normalnie wcześniej jako kleryk, jako ksiądz w wizytach Ojca Świętego, ale tylko jako wyłącznie pielgrzym, uczestnik liturgii, tak? Ale nie osoba zaangażowana w organizację całego tego przedsięwzięcia, co mogłoby się wydawać, że no cóż to, no ktoś przyjedzie, będzie ołtarz, odprawi mszę świętą i pojedzie, tak? Ale to tylko tak z pozoru i to nie do końca, ponieważ naprawdę było wiele rzeczy, które trzeba było poustalać, wiele rzeczy, które trzeba było przygotować.
Mhm.
Ja na przykład byłem też zaangażowany w taką sytuację, która była związana z transportem Ojca Świętego, ponieważ były różne warianty, tak? I ten jeden wariant się rzeczywiście spełnił, bo tak, że było pewne zaskoczenie, że Ojciec Święty z Warszawy przyjechał w kolumnie samochodem, a pierwotnie miał przylecieć do Łowicza helikopterem, co pogoda sprawiła, że mgła, która się wtedy pojawiła, no nie doszło do skutku, nie doszedł do skutku ten lot.
No tak wiemy, że było pewne zaskoczenie wtedy. Jak wyglądały te okoliczności? Kiedy dowiedzieliśmy się tutaj w Łowiczu, że papież jednak nie przyleci, tylko że przyjedzie właśnie samochodem, oczywiście w asyście też innych samochodów zabezpieczających tą bezpieczeństwo właśnie tego przyjazdu.
Mhm.
Jak to wyglądało? Jak wyglądały te kulisy?
To znaczy to są właśnie, to jest to ta praca taka przed całą tym przybyciem i pielgrzymką, czy w czasie pielgrzymki, bo wiadomo, pielgrzymka odbywała się do różnych miejsc w Polsce, do różnych miast, były tworzone warianty różnych zdarzeń, wydarzeń, także takich no, drastycznych, powiem szczerze, uczestniczyłem w takich różnych ćwiczeniach, które miały nas jakby przygotować na różne ewentualności, które mogłyby się wydarzyć, tak? Też uczestniczyłem w przejazdach kolumny po Łowiczu, co było dla mnie ogromnym doświadczeniem, bo siedząc raz za kierownicą, a raz na miejscu pasażera, jadąc samochodem, który jedzie 1,5 metra za drugim samochodem z prędkością, nie wiem, 80-90 km na godzinę, tak? Bo były właśnie ćwiczone te warianty, nie wiem, przejazdu szybkiego, ucieczki, no różne rzeczy.
No wszystko mogło się wydarzyć, trzeba było być przygotowanym.
Dokładnie. To właśnie to jest to, że no wszystko się oczywiście odbyło bez żadnych jakichś tam perturbacji i jakichś tam zagrożeń, ale jednak no, to ćwiczyliśmy, to i ja w tym uczestniczyłem, tak, bo też byłem w pewnym momencie, znaczy kierowcą jednego z samochodów, tak, i też uczestniczyłem w kolumnie i musiałem się nauczyć jeździć w tej kolumnie, żeby no, nie zrobić innym i sobie krzywdy, prawda, i nie narobić większych kłopotów. Natomiast jeśli chodzi, wracamy do tego przejazdu Ojca Świętego z Warszawy w kolumnie samochodowej, tak, to praktycznie rzecz biorąc dowiedzieliśmy się dosłownie może parę godzin tylko przed przyjazdem do Łowicza, no, służby obserwowały pogodę, tak? I to było na miejscu w Warszawie, na lotnisku i stamtąd otrzymały tą informację, że jednak ze względu bezpieczeństwa na mgłę, ponieważ no, helikoptery latają niżej aniżeli normalne statki powietrzne, czyli samoloty, więc one w tej mgle, a poza tym to jeszcze było lądowisko nad Bzurą, niedaleko naszego zamku tutaj w Łowiczu.
Tam, gdzie mamy ten kamień, tak, który mijamy pewnie codziennie.
Tak, dokładnie, tam gdzie jest upamiętnione to miejsce, gdzie Ojciec Święty później notabene odleciał stamtąd, tak, to spowodowało, że właśnie to była kolumna, a nie helikopter. A jeszcze przygotowując to miejsce lądowania, bo to też nie jest takie proste, że no oczywiście helikoptery lądują w różnych miejscach i mają tę możliwość, natomiast no, my musieliśmy uzyskać zgodę od wszystkich właścicieli gruntów tam, że oni wyrażają zgodę na przygotowanie lądowiska, na przygotowanie tego zabezpieczenia, bo tam przecież i musiała być i policja też, i straż, i karetka, i wszystkie całe służby też zabezpieczające to lądowanie, start i lądowanie.
To niesamowite, jak rozmawiamy właśnie z tymi osobami, które uczestniczyły w tych przygotowaniach. Myślę, że wielu słuchaczy nie zdaje sobie sprawy, jak wyglądały właśnie te kulisy, jak wiele osób było zaangażowanych, aby właśnie było bezpiecznie, aby pielgrzymi, którzy tutaj przyjechali, aby mogli czerpać jak najwięcej z wizyty Ojca Świętego Jana Pawła II w Łowiczu. Służby przygotowywały się ponad rok czasu. Im bliżej pewnie tej wizyty, tym tak.
To były bardziej intensywne te spotkania, tak.
Ja wiem z rozmów z niektórymi naszymi gośćmi, że czasami ta praca nie liczyła się już nawet godzin. Była wielka mobilizacja i nie trzeba było zachęcać do tego, aby się zaangażować w tę pracę.
Nie, no bo wiadomo było, na jaką rzecz się pracuje i dla kogo się pracuje, tak?
Właśnie.
I dla kogo ten czas się poświęca i w jakim celu. Na pewno ten czas, on bardziej był intensywny już przy samym tym 14 czerwca, tak? Czyli zbliżając się już do tej daty, no to różne rzeczy spędzały sen z powiek, tak? Że ja praktycznie pamiętam, że 3 dni ostatnie przed przyjazdem Ojca Świętego to tak spałem może po 3-4 godziny, bo jeszcze to, jeszcze tamto, jeszcze coś trzeba było, tak? Jeszcze coś przygotować i poza tym mieliśmy różne wydarzenia tutaj, które też w jakiś sposób zagrażały bezpieczeństwu. Sławetna scena, która padła, tak, ale to tylko i wyłącznie ze względu na to, że nie zachowano konkretnych wskazań, tak, bo ona była obliczona na ileś tam osób, na tą scenę z instrumentami, jeszcze chóry, jeszcze weszło o dużo, dużo osób.
Mhm.
Wcześniej ulewa, która była w Łowiczu, prawda, spadło mnóstwo wody, rozumiem, grunt, prawda, i w tym momencie to nie było to wysoko, tak, bo to było tam 60-70 centymetrów, no ale to się złożyło, tak, i trzeba było znowu coś zareagować, przygotować i no to było to dynamiczne, było to dynamiczne.
I też nie pomogła. No tak. Na szczęście wszystkie sytuacje, które były kryzysowe, zostały zażegnane. I proszę księdza, Ojciec Święty, ten moment jest już w Łowiczu, przyjeżdża do Łowicza. Miał ksiądz możliwość takiego bliskiego, osobistego spotkania z Ojcem Świętym wtedy?
We mszy świętej najciekawsze to takie <laughs> moje, ponieważ ja mogłem poruszać się praktycznie rzecz biorąc po całym terenie bez żadnych jakichś ograniczeń. Miałem specjalną przepustkę, która pozwalała mi wejść w każde miejsce. Oczywiście nie pchałem się, mówiąc tak bezczelnie, gdzieś tam w miejsca, gdzie Ojciec Święty był, więc tak naprawdę przy Placu Celebry i tutaj w tych okolicach właśnie, gdzie była zakrystia w szkole numer 7, w przejściu od szkoły do ołtarza, gdzie była winda, którą Ojciec Święty wjeżdżał. Także praktycznie rzecz biorąc tutaj nie miałem kontaktu z Ojcem Świętym. Natomiast powiem szczerze, że uczestniczyłem w mszy świętej i oglądałem to, co się działo na ołtarzu, tak, w wozie transmisyjnym Telewizji Polskiej.
Aha, rozumiem.
Także siedziałem troszeczkę sobie w tym wozie i tam no, wszystkie kamery, prawda, ogląd spod wszystkich kamer, także praktycznie rzecz biorąc oczy były w tych miejscach, które czasami osoby tam daleko, gdzieś tam na placu uczestniczące, tylko słyszące czasami głos albo widzące z daleka, czy patrzące przez lornetki.
Mhm. Mhm.
No tutaj akurat była ta możliwość, że właśnie ze względu na tą przepustkę i
Ale czy właśnie to uczestnictwo we mszy świętej, właśnie w tym miejscu, gdzie ksiądz był, w wozie transmisyjnej, czy to pozwoliło na to, aby właśnie młody kapłan wtedy, aby mógł czerpać z tego, co Ojciec Święty wtedy mówił do nas wszystkich tutaj w Łowiczu? Czy to był też taki czas odpoczynku, czy jednak cały czas była ta służba?
to znaczy cały czas było napięcie, cały czas było napięcie, cały czas coś gdzieś tam ktoś, ponieważ też porozumiewaliśmy się za pomocą krótkofalówek, więc no wtedy nie były aż tak powszechne telefony komórkowe jak dzisiaj, tak, więc ta komunikacja przebiegała na zupełnie innych kanałach, więc no cały czas gdzieś tam coś, tutaj, tu autobusy nie mogą dojechać, tutaj coś się dzieje, tutaj trzeba pojechać, zainterweniować, tak, tu gdzieś się jakiś samochód wjechał, coś zablokował, nie można znaleźć kierowcy.
Cały czas była służba.
No naprawdę to tak cały czas, ale gdzieś tam staraliśmy się, ci, którzy przygotowywali tą wizytę, też w tej wizycie uczestniczyć jak najbardziej i powiem szczerze, że ten czas właśnie mszy świętej, tak jak dla mnie na przykład, był takim trochę oddechem, tak, że nawet właśnie w tym wozie transmisyjnym, ale że byłem tam blisko, że mogłem słuchać tak na bieżąco słów Ojca Świętego już nie odtwarzanych, tak jak dzisiaj możemy w Radiu Victoria słuchać Ojca Świętego, tak, z tych homilii, które wygłaszał i tu w Łowiczu, i także w innych miejscach w Polsce. Ale to było naprawdę ogromne przeżycie, tak? I myślę, że przy innych okazjach, kiedy rzeczywiście i byłem gdzieś w Watykanie na mszach świętych i tam uczestniczyłem już jako kapłan, koncelebrowałem, to nie było. To była pełna skala różnych wydarzeń, różnych okoliczności, różnych doświadczeń, która też, tak jak pani powiedziała, że mnie osobiście pokazała, jakie to jest wyzwanie. Przyjąć kogoś, bo my sobie no, przyjmujemy gościa w domu, tak?
Tak.
Przygotowujemy ten dom na tyle, ile możemy i ten. A tutaj rzeczywiście ten dom, diecezja, to było ogromne wyzwanie.
Ale to jest właśnie też często powracające w rozmowach z naszymi gośćmi, z którymi przygotowujemy się do 25. rocznicy wizyty Ojca Świętego Jana Pawła II w Łowiczu. Bardzo często pada takie przekonanie, które być może po 25 latach dopiero gdzieś się uzmysłowiło, gdzieś się dopiero uwidoczniło, że wszyscy tutaj mieli taką świadomość, że my jesteśmy My przyjmujemy tego wyjątkowego gościa i pomimo tego zaangażowania wielu, wielu ludzi, dla każdego było to bardzo osobiste.
Tak, to rzeczywiście, znaczy Ojciec Święty taką atmosferę wprowadzał, tak?
Tak.
To była osoba, która była empatyczna do każdego. Czy widział przed sobą, nie wiem, ogromne tłumy, czy widział jednego człowieka, to rzeczywiście ta jego obecność i jego sposób bycia, mówienie, sposób mówienia, choć wtedy też trzeba sobie przypomnieć, przecież i Państwo to na pewno wiedzą, Ojciec Święty już był chory, tak, a poza tym jeszcze było tam wydarzenie w Warszawie, które spowodowało, że Ojciec Święty był troszeczkę poturbowany, tak, więc też w jakiś tam sposób i ból i ten, także, no, ale jednak nawet w takich okolicznościach i sytuacjach potrafił właśnie być po prostu z ludźmi.
Tak. Bardzo dziękuję za to spotkanie i za podzielenie się tymi wspomnieniami. Ksiądz Dariusz Krokocki był moim gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo serdecznie. Szczęść Boże.
Radio Victoria.